Ok, krótki filmiczek instruk... Jak to się mówi? Instrukcyjny? Instruktażowy. Jak chodzą falki? Wziąłem sobie A J. Jak grać A J? Czy cokolwiek innego. Jak widzimy na H jeden, a zobaczę jeszcze sobie na inne. Tu mamy początek. Tu jest jakiś kontynuacja tej fali, tak? Czyli tu, gdziekolwiek jest cena, po każdejkolwiek korekcie kupujemy buy, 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 buy. <sighs> No i teraz pytanie, gdzie jest koniec fali tej, nie? Bo ktoś by na przykład tu ładował eski, no niestety i tu, albo tu, albo tutaj ładuje eski, myśli, że już jest koniec fali. Wiemy tylko, że jest początek, wiemy, że jest tutaj cały obszar tej jakby powiedzmy środkowej fali i wiemy, że gdzieś tam, nie wiem gdzie, będzie jej koniec. I dopiero tu można dać eski. Hmm. No na moje oko, patrząc na tego A J, tu pewnie coś zejdą, tu pewnie coś wybiją i tu gdzieś będzie właśnie ten P H i zacznie się fala spadkowa. No kurczę, przecież to widać. No nie wiem, skąd te pytania macie. Proste jak chuj.